Cześć wszystkim, tu WoWNiedzwiadek. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy The Elder Scrolls 3 Morrowind. Jak widzicie, jesteśmy przed fortem Backmod. Już udało mi się nawet tą chorobę wyleczyć. Nie do końca, bo jeszcze potrzebuję kilka mikstur na odnowienie tutaj tych statystyk. Ale jak widzicie, są już nawet duże. I nie ma personality na zero, więc ludzie chcą do mnie gadać bez żadnego problemu. I dzisiaj wyruszamy do Gnaar Mok, żeby spytać się ludzi, czy wiedzą coś o bazie szóstego rodu, która znajduje się w jakiejś tajemniczej lokacji o nazwie Ilunibi. Albo coś w tym stylu. Teraz tak, zobaczmy sobie, w którą stronę my idziemy. Musimy iść tam. To jest na jakiejś wyspie położone w ogóle. Chwila, słońce zachodzi, tak? To zaraz będzie trzeba... 7 wieczorem, no to powiedzmy 13 godzin, poczekajmy do tej... Dobra, może być 14 do 9. No i o 9, no, nie kliknęło się. No i o 9 bez żadnego problemu już z dobrą widocznością wyruszymy. Okej, wszystko ładnie widać. Mam nadzieję, że tym razem nic nas nie zabije, a nawet jeśli to będę robił częste save'y. Znowu nas czeka przebieżka przez góry i pagórki. Bywa. Ogólnie Morrowind to jest gra drogi. Tam większość czasu to się spędza na podróżowaniu niż na walce czy dialogach. No ale to właśnie w tym tkwi magia, w odkrywaniu nowych lokacji. Nigdy nie wiesz, co jest za kolejnym rogiem, za kolejnym pagórkiem czy coś. Co tu jest? O nie, to ty mnie wtedy zabiłeś. Nienawidzę cię. Giń, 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 giń. Zgiń, przepadnij. No. I dobrze. Tutaj widzę, że jest kolejny Cliff Racer. Więc już strzelamy do niego z oddali fireballami. On chyba nas nie zauważył albo się zablokował w drzewach. No cóż. Nieważne, i tak ginie. Tutaj mam nadzieję, że nic na nas nie wyskoczy jeszcze. To jest w ogóle jakaś główna droga. Oczywiście my tędy nie idziemy, bo to by było za proste. Więc się wybierzemy drogą trudniejszą, czyli drogą przez pagórki. O, teraz mogę normalnie czekać, więc sobie poczekam, aż będę miał na maksa manę i zmęczenie. No i troszkę życie też mogę przy okazji ten zregenerować. O, bulnecz.
Trzeba go szybko zabić, jak zwykle, bo nie wiem, czy uda nam się z nim poradzić, jak nas podleci. Uuu, nie, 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 nie. Jest niebezpiecznie blisko. Dobrze, zginął szybko. Bardzo dobrze. Ej, czemu ja tak szybko ginę? Co, on jakiś czar wziął? To weźmiemy sobie Soothing Calm. Uleczymy się. Jeżeli oczywiście nam się uda. Co też jest trudne. <laughs> No, nawet nieźle idzie. Średnio co drugi czar trafia. To ile mamy szansy? Zaraz sprawdzimy sobie przy okazji. Dzisiaj nie będę nawet czasu mierzył, po prostu jak dojdziemy do Gnaar Mok, to skończę odcinek. Okej, ile mamy tej szansy? 45%. No to nieźle, nieźle. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Z Fireballa i z Firebite'a oczywiście mamy 100, bo mamy aż... Ile mamy Destruction? 84 aż, czyli prawie już max. No traf. Dobrze. Stąd trafiamy. Nixhan powinien zginąć, zanim w ogóle do nas dobiegnie. Okej, nie żyje. Tutaj widzę, że jest creep, ten zamrażający, raczej paraliżujący. To też go tutaj rozwalimy na szybko, jeżeli oczywiście uda nam się trafić. To też jest trudne. Ej, Cliff Racer nagle od tyłu nas bierze. Bez skojarzeń. Oczywiście już nie żyje. On nam dużo nie zrobi. Tak naprawdę... Ej, ej, nie tnij mi się tak. Co ci się dzieje, Morrowind? Spokojnie, spokojnie. Ej. Było 19 klatek. Dobra, chyba się robi... Ej, i mi teraz coś jeszcze atakuje, tak? Dobrze. Okej. Chyba już jest dobrze. Nie, znowu się klatkuje. Zaraz po tej walce zobaczę, o co chodzi, że jest takie klatkowanie. O matko, 3 klatki na sekundę. Ciekawi mnie, czy w ogóle pokonam tego gościa. Nie, trafiłem, słyszałem. Ej, dobra, jest okej? Jak teraz się będzie dalej ciąć, to resetuję Morka. No niestety, nie jest to dość stabilna gra. Ale jaka piękna. No, teraz jest okej. 18, 16 klatek.
Bum. Dobra. Kaguti. Kolejny potwór. Tak naprawdę w tym momencie jedynymi potworami, które naprawdę nas mogą zranić, to są bulnecze. Bo jak widzieliście, podlecą jeden czar i nie mamy prawie że całego życia. To jest chyba jakaś trucizna, z której... O matko. Zabójca. No i się Morek skraszował. Świetnie. Dobra, widzimy się za chwilę. I powracamy po przerwie. Jak widzicie, już jesteśmy po tym odpoczynku. Tym razem się ten ninja assassin nie pojawił. A dlatego się pewnie crashnęło, bo mi się wyczerpywało miejsce na dysku. Pousuwałem kilka materiałów archiwalnych i od razu 70 giga więcej. A nie, to jest jeszcze przed czekaniem. No to poczekamy, pewnie się pojawi ten zabójca, ale powinniśmy go pokonać bez żadnego problemu w tym momencie. I co? Tak. Atakuje. Najlepsze jest to, że go nie widzimy. Nie, to jest ten. Zaatakował nas Cliff Racer. To czekamy jeszcze raz. Może tym razem się uda nam odpocząć? Nie, znowu. To jest co? Szczurek. Chlas. A to wtedy też był szczurek. Szczury się tu panoszą coś. Nieładnie. Tam jest kłama. To go z odległości. O, 85 destrukcji, bardzo dobrze. Ogólnie to mam tak, że bardzo mi się podoba gra w Morrowinda, ale przed włączeniem jej po prostu nie chce mi się kompletnie grać, a kiedy włączam, to się świetnie przy tym bawię. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Zawsze sobie myślę, że nie ma czasu na taką grę, dlatego bardzo fajnie, że mogę nagrywać te materiały, no traf, żebym właśnie miał jakąś motywację do grania w to, bo to jest genialna po prostu gra. Dobra. Cliff Racer atakuje z powietrza. Ja go nie mogę trafić. Z pół many. Nie no, prawie że pół. Zmarnowałem. Dobra, nareszcie. Tutaj chyba już nie ma żadnych niebezpieczeństw. Tam jest Cliff Racer, ale jego nie będziemy raczej ruszać. Zobaczmy, czy idziemy chociaż dobrze. No nawet nieźle, gdzieś tam raczej. Okej, save'ik. I pędzimy. Jak teraz się będzie crashować, to nie wiem, co zrobię. Będę pewnie szukał w internecie jakichś tych porad, ale mam nadzieję, że to było spowodowane właśnie brakiem miejsca na dysku.
Dobrze idę, dobrze idę, idealnie, prawie że. Będziemy musieli troszkę przepłynąć. Nie wiem, czy nas coś nie zaatakuje w wodzie. A w wodzie oczywiście fireballi nie mogę używać z wiadomego powodu. Okej, doszliśmy do jakiejś dróżki. Jak widzicie. Wilki sobie wyjął. Okej, jest tutaj pokazane do Margan, ale my idziemy do Gnarmok. Ale chyba dróżka też prowadzi w tamtą stronę. To jakaś dziwna formacja skalna. Zobaczymy, co to jest zaraz. Może jakieś wejście do jaskini? Jakaś przygoda oddzielna? Jeżeli to wejście do jaskini, to tylko zwiedzamy jaskinię i koniec odcinka. Chociaż zależy jeszcze, jak duża jest ta jaskinia, bo jak to jest jeden pokój albo coś, to nie ma sensu. To w końcu z 10 minut dopiero co nagrywam. O! Ogniste karakany. A masz! Ognisty karakonie. Może traf? Proszę. Proszę. Jeszcze szczur się przypanoszył. Nie! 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 Nie pozwalam. Nie! Nie! Karakan i szczur mnie rozwalili. Miło. No cóż, bywa. Te karakany strasznie wkurzają, bo my oczywiście używamy głównie magii ognia, a właśnie one są na tą magię odporne. Weźmy sobie, użyjmy jakiegoś pierścionka. Może tej toksycznej tej. Chociaż nie, to wtedy tylko jak jestem blisko. Użyjemy sobie tego. Żeby z elektryczności zaatakować. Gdzie ty jesteś, karakanie? Zaraz na mnie wyskoczy. Skądś. No jest tam, okej. No strzelaj, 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 strzelaj. Dobrze. Jest od nas troszkę szybszy chyba. Ale może wystarczy. O, tam jest Bulnecz, widzę. Dobra, weźmy sobie może Spark Bolt. Jego z elektryczności. Pociśnijmy. O! No i tak to jakoś pewnie pójdzie. Ile on ma tego życia? Na skalę się zablokowałem. Aaaa! Aaaa, uciekać. No cały czas zostaje, o, zablokował się miło. To dla nas bardzo dobrze. Powinienem ogólnie znaleźć jakąś magię inną niż ognia. Bo jednak niestety inna magia jest przydatna. Akurat jeżeli są jakieś cele odporne na magię ognia. Co ja mogę jeszcze użyć Toxic Cloud ewentualnie. Ale to tylko jak jestem blisko.
Au, au, nie. To boli. Nie bij mnie. Niedobry karaczan. Dobra, zobaczymy, co jeszcze mamy. Na razie sobie użyjmy Soothing Calm, żebyśmy się tutaj uleczyli jakoś. No, 5 razy mi się nie uda oczywiście. Chociaż... O fuck, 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 nie. Dobra, jakoś się cofamy chyba normalnie. Całkiem, bo po głównej dróżce. Więc żadnych skał tutaj nie powinno być raczej. Uuu, au, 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 nie. Podejrzewam, że jest teraz na jednego ciosa. Z tego toporka, ale oczywiście nie trafię. Dobra, co ja tutaj mam? Firebite się nie przyda, Levitate nie, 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 nie. O, przyzwiemy sobie szkieleta. Chlast. Szkielet, atakuj go. Atakuj go! Co ty robisz? Dobrze. Atakuj go. Dobrze. Bardzo dobrze. No. A my go z Viper Bolta. No tankuj chociaż. Dobrze. Tankuj, czyli oczywiście odwraca jego uwagę, atakując go. Nie wiem, czy on jakieś obrażenie robi. A jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego, jeszcze jednego. Gdzie jest ten czar? Szybko, Skeletal Minion. Oczywiście się nie udało. Nie mam magii. Jakaś miksturka może? Proszę, proszę, proszę. Fortify Magic, ach, to chyba nie zrobi dużo. Fire Shield. Restore, nie. Restore Magic, aby się przydało. Kurde. Fatigue się mogę wziąć jeden. Ewentualnie. Jakie mam tutaj te zwoje? Soul Trap, akrobatyka, Frenzy, ogniste, absorbuje coś tam, absorbuje te, zwiększa nam wszystko. No zbyt nic nie mamy.
Toksyczna chmura, toksyczna chmura. Wejdź, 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 wejdź. Kurde, nie. Nie, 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 nie. A, bo to jest ten chory Karaczan, więc jest o wiele trudniejszy od zwykłego. No to chyba nie mamy z nim szans. Kolejna maszkara, z którą mamy problemy. A Morrowind się crashnął, jakżeby inaczej. Zauważyłem, że to jest głównie przy ładowaniu save'ów. Nie wiem, czym to jest spowodowane tak naprawdę. Dobra, widzimy się za chwilę. Ewentualnie będę robił coś w tym stylu, że jak będę save'ował grę, znaczy ładował grę, to będę... Co ja miałem powiedzieć? To będę wyłączał nagrywanie na chwilkę. Ale to zobaczymy jeszcze. Jak na razie widzimy się za chwilę. No i dobra, teraz spróbujemy ominąć tego karaczana. To chwilę będziemy musieli chyba przejść jeszcze. Chociaż nie, bo tu jest ta skała dziwna. Więc ominiemy ją łukiem sobie. Tu gdzieś był bulnecz. O, tam jest. Spróbujemy go ominąć, nie będziemy nawet go atakować. Bo jednak troszkę się boję, że mógłby mnie zabić tym swoim czarem. Czy to jest dobra droga? No tak średnio, bym musiał iść tamtędy. Tam jest bulnecz. Okej. Spróbuję sobie poradzić. Jakoś. No, z takiej odległości to jest szansa. Tylko nie znikaj teraz. Zatrzymaj się. Dobrze, zatrzymaj się. Stój. Stój. Dobrze. Chyba nawet nas nie będzie widział. Chociaż nie, przybliża się. Ale nie zdąży się przybliżyć odpowiednio blisko. Okej. Zginął. Teraz sobie poczekajmy. Powiedzmy 23 godziny do 9 znowu. Akurat nam się mana zregeneruje i fatigue, czyli zmęczenie. Bulnet wciąż nie żyje. Niespodzianka. To są kłama. To kłama się rozwali zaraz. Okej, Karaczan tam jest kolejny. Nie wiem, czy ja mówię Karaczan, skoro on się na pewno inaczej jakoś nazywa. Tam są jakiś gość. To co, te kłama są przyjazne? No cześć. Nie zaatakujesz mnie, nie? A co guary? No cześć, no cześć. Po brzuszku lubisz, nie? Po brzuszku lubisz być drapany. Przyjemny. No cześć, ziomuś. Ty hodujesz te guary? Nawet fajne. Takie przyjazne. Sjowar. Ta. Końska paszcza.
Okej. A, on jest też ostrzem dawnym? Miło. Co wiesz o Caiusie? Jest okej, ale z nas troszkę się martwi, ale zna swoją pracę. Dobra. Jestem Blade'em. Okej, czyli mogę u niego sobie spać. Mogę u niego trenować. A co, czego mnie możesz nauczyć? Aksów. To się uczymy aksów. Aksów. Na maksa. Zaraz będzie level pewnie. Mamy dużo kasy, więc... Gdzie żeś ty poszedł? No. Aksów. Jeszcze więcej aksów. Okej. Mamy nareszcie level. Możemy sobie do niego wejść do domu. Spokojnie, ciemno tu coś. Powinien pomyśleć o jakimś oknie albo coś. Najlepiej. Nie będę brał jego rzeczy, bo się wkurzy. Gdzie on ma? O, tu ma. Hamak. Poczekajmy sobie. Jest piąta. No to 17, tak? Czyli magiczne obliczenia 14 godzin, powiedzmy. Ale się wyspałem. 9. level. Weźmy sobie może tak. Po pierwsze siłę, to nam się przyda. Inteligencję raczej nie. Liczba jest piękna, inteligencji nasza. If you know what I mean. Przyda nam się endurance, żeśmy mieli więcej życia. I może prędkość znowu? Albo personality. Może prędkość. Dobra. To mamy kolejny level, więc możemy sobie już wyjść. O, dopiero co świta. Nawet fajnie. Ale fajnie są takie guary. Też bym chciał mieć taką gromadkę guarów i sobie gdzieś tam w oddali od społeczeństwa hodować. No cześć. Muszę sobie już iść, wiesz. Widzimy się następnym razem. Dobra. Tędy, tutaj będziemy musieli przejść przez góry i tam powinna być już plaża i wejście do wody. Tylko jak my się tam wespniemy? Znowu się wspinamy po jakichś dziwnych wzgórzach i pagórkach. Pijawka. Heroiczna na pewno. Dobra.
Tędy chyba nie wejdę. Nie wiem, czemu odpaliłem czar, ale... Ła, wpuśćcie mnie! Puśćcie mnie! Puśćcie mnie! Dobrze, dobrze, dobrze! Metoda skakania działa. Wpuścili mnie. Okej, to są bagna. Bulnecz. Szybki save. Żeby to nas nie zabił. Jak nawet by nas zabił, to żebyśmy mogli w tym samym miejscu kontynuować rozgrywkę. I szybkie strzały w Bulnecza chyba się zablokował między drzewami. O, odblokował się. Już na nas leci. Więc musimy bardzo szybko go zabić. Zbliża się, zbliża się. A, jakiś czar chyba odpalił. Nie. Jest okej. Nie żyje. Tam widzę jakieś guary chodzą. Nie wiem, czemu ja nazwałem je kłama. Kłama to są te takie pełzające robaczki, które są w kopalniach. I kłama to są też te pijawki. Okej. Guar. Ciekawe, czy te guary będą mnie atakować. Może też są przyjazne. Ja nie zamierzam ich atakować. A, bo tam już jest ten Gnarmok. To w ogóle nie jest wyspa, tylko jakiś taki przylądek albo coś. Półwysep? Nie wiem, zobaczymy, może to jest jakiś mostem połączone po prostu. Albo co. Tam jest guar. No cześć guar, jesteś przyjazny? Przekonajmy się. No cześć. Nie, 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 co ty mi robisz? Nie! Jestem twoim przyjacielem. Nie chcę ci nic zrobić, nie atakuj mnie. Nie. Nie każ mi tego robić. Lubię cię, jesteś taki piękny. Nie. Kolejna dusza idzie do nieba przeze mnie. Jestem wyrzutkiem. Złym zabójcą. Czyhającym na biedne stworzenia. Nie mam prawa, by żyć. Ale dotarliśmy do Gnarmok. A, to jednak jest wyspa, tylko taka bardzo blisko położona. Chyba nawet będziemy musieli przepłynąć chwilkę, ale myślałem, że to będzie o wiele mniej do przepłynięcia. Podejrzewam, że jakieś rybki. Co to jest? Jakiś syren albo coś. Ła, co? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Nie, nie padaj, nie padaj. Wychodź z wody, wychodź z wody. Dobra.
O. Tutaj architektura bardzo przypomina Balmorę. Takie same domki. Co mnie atakuje? Co ha? A, poszedł strażnik bić tego. Dobra, przekonamy się, co tam, jak się dostać do bazy szóstego rodu w następnym odcinku. A na ten czas dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, mimo tych wszystkich technicznych problemów, crashy i mojego beznadziejnego sposobu gry. Jeszcze sobie bulnacza na sam koniec zabijemy. Widzimy się na następnym odcinku, w którym właśnie przepytamy ludzi w Gnaar Mok co do lokacji bazy szóstego rodu, czyli tego sławnego Ilunibi, o którym nikt nie ma pojęcia. No i może nawet już pójdziemy sobie w tamto miejsce, jeżeli będzie dostatecznie blisko, a sądzę, że nie, bo oczywiście będziemy musieli się nachodzić. No to do zobaczenia. Cześć!